Okazuje się bowiem, że sama wygrana prawomocna przed sądem nie gwarantuje automatycznego rozliczenia z bankiem. Musimy pamiętać o tym, że wyrok obejmuje tylko zamknięty okres czasu, a nawet jeśli frankowicz korzystał z zabezpieczenia i zaprzestania płatności rat, to jednak kilka rat wykonał na rzecz banku i one nie są ujęte w wyroku. Ponadto samo rozliczenie po wygranej nie obejmuje jedynie świadczeń wynikających z wydanego orzeczenia, ale do zweryfikowania i wyegzekwowania są jeszcze koszty sądowe oraz odsetki. I tutaj z pomocą powinien przyjść prawnik prowadzący sprawę. Co do zasady, pełnomocnicy proponują swoim klientom pomoc przy takim rozliczeniu, ale niestety nie jest to regułą. I tutaj, drodzy Państwo, ujawnia się kolejny mit w sprawach frankowych. Chodzi bowiem o to, że to nie jest tak, że dzisiaj wszystkie kancelarie, które reprezentują frankowiczów, mają dokładnie taką samą ofertę. Cały czas zgłaszają się do nas klienci, którzy co prawda wygrali swoją sprawę frankową, ale ich umowa nie obejmowała chociażby rozliczenia po wyroku, a także reprezentacji przed roszczeniami banku. Dlatego jeśli wśród Państwa są takie osoby, które jeszcze nie są na tak zaawansowanym etapie swojej sprawy frankowej, a wciąż poszukują odpowiedniego pełnomocnika, serdecznie zachęcam do tego, żeby odwiedzić naszą stronę internetową, do której link znajduje się w opisie tego filmu. Mogą Państwo również skorzystać z wyświetlającego się kodu QR i wypełnić formularz, który tam się znajduje.